Dzień dobry. Dzisiaj postaram się przedriftować przez całe te góry. O, bo ktoś dołączył. Nawet nie wiem kiedy. Dobra. Mhm. Łocie, panie. A co, czym on tu jedzie? O Boże. Ale mocno. Dobra. Wrzucamy pierwszy bieg, tylko on musi się mnie odsunąć stąd, bo... Musimy poczekać, aż pojedzie. O, pojechał. Dobra. Może być. Już raz mi się to udało, tylko że teraz mam jakiś problem. Coś mi w kierownicy strzeliło i mam nadzieję, że to nie przez to, bo jeżeli przez to, to problem. Chyba gwarancji już nie ma. Chociaż ona ma chyba dwa miesiące. Miesiąc. Dwa miesiące ma. Nie powinno być problemu w sumie ze zwrotem jej. A jak już to chcę nową, bo ja uwielbiam tę kierownicę. Uuu. Dobra. E, nie widzieliście, że dotknąłem tamtego. Dobra. Kolejny raz. Nie wiem, która to jest próba, chyba czwarta. E, możliwe. Mamy siedem prób, bo siódemka to auto jest. Jak nie uda się dzisiaj, to następny... Boże, to nawet nie był drift. Nie zaliczamy tego jako porażkę, bo kurde się nie rozwaliłem, tylko zamiast driftować to gadam. Dobra, spróbuję tak zrobić. Z tym jednym miejscem mam bardzo problem. Dobra, nie wykręciłem.
Może powinienem szybciej jechać. Nie wiem, ile prób zrobiłem, ale wydaje mi się, że sześć. No to mamy teraz siódmą. Boże, jeszcze tak zrobiłem. Dobra, muszę cofnąć się. Tym razem spróbujemy na trzecim biegu. Kurde! Dobra, dodajemy sobie jeszcze jedną próbę. Za pierwszym razem mi wcześniej to wyszło. Teraz nie umiem tego zrobić za siódmym. To jest niemożliwe, nie? A tu za szybko jadę w tym zakręcie. Ręcznie powinienem speedować na to, na hamulec. Dobra, uznajmy za zadanie jako zakończone. Po wyścigu ukończono, bo jeszcze to przejechałem. Może za ósmą próbą, ale przejechałem. E, troszeczkę uszkodziłem auto, ale jest. Ważne, że jest auto. Dobra, jeszcze raz spróbuję, tylko że bez, bez dotknięcia. Te auto samo driftuje, nawet nie muszę dodawać gazu, ono będzie driftować. Ono jest tak ślisko. Ono ma chyba nawet te opony, które są do wyścigów, czyli są slick tires. Ale nie widzę tego slick. Slick to chyba tutaj jest słabny. Dobra, prawie zrobiłem. A dobra, jeszcze raz zrobię, bo mi się chce.
Boże, to już była totalna porażka. Może trzeci bieg nie jest dobry. Znaczy na drugim biegu będę robił. Chociaż na trzecim mi to poszło od razu. Nie wiem. Chociaż niektóre miejsca wymagają trzeciego. Dobra. Dalej. O, w końcu mi się udało to driftować. Teraz tu się wywalę pewnie. Próbujemy to wszystko przedriftować, tylko że... Boże! Natan, nie teraz! Pomocy! Byś mógł mi driftować pomóc. Nie, bez parka. O, mi tu kuzyn pisze. Dobra, uznajmy zadania jako ukończone.